Cześć! W czwartej odsłonie Coolturki chciałybyśmy Wam zadać jedno pytanie. Czy tak jak my chcielibyście podróżować po czeskiej Pradze wspólnie z Mariuszem Szczygłem? Dzięki literaturze wszystko jest możliwe. Wystarczy, że odwiedzicie Miejską Bibliotekę Publiczną w Wołominie i wypożyczycie jego najnowszą książkę Osobisty przewodnik po Pradze. Autor zabiera nas w nieoczywistą podróż, taką bez Mostu Karola i bez Hradczan.
Dowiecie się, gdzie jest dworzec wielu imion, a gdzie góra nieobojętności. Zatrzymacie się przy kochankach muzyki i przy zbyt głośnej samotności. Rozmarzycie się przy wiecznym oczekiwaniu, a to tylko kilka z wielu miejsc, do których chce nas zabrać Mariusz Szczygieł.
Reportażysta i felietonista to autor, któremu czujemy, że można zaufać, a to wielki dar. Laureat wielu nagród, między innymi Nagrody Literackiej Nike. Miłośnik Czech i w tej książce najnowszej, Osobisty przewodnik po Pradze, czujemy tą wielką miłość i pasję do czeskiej Pragi. Nie wiem jak wy, ale my z chęcią wybierzemy się do czeskiej Pragi jego śladem.
To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy. Niezmiennie zapraszamy Was do naszej biblioteki i do śledzenia portalu W W L dwadzieścia cztery.
Do zobaczenia!